Szacunek wszystkim dobrym ludziom, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, kochani. Ten podcast jest ze szczególnego miejsca i odsyła nas do bardzo ważnej lektury. No to zaczynamy. Nie ma głębszej walki niż ta, którą toczy matka o duszę swojego dziecka. Nie ma bardziej ukrytego cierpienia niż to, które kobieta niesie w ciszy, gdy patrzy, jak jej syn odchodzi, nie od niej, ale od prawdy. Bo matka nie widzi tylko twarzy, matka widzi serce. Nie da się jej oszukać, nawet jeśli dziecko jest całym światem dla tłumów, dla niej tylko jedno pytanie gdzieś rodzi się w sercu. Czy żyjesz w świetle Boga? Bo matka, która kocha, widzi duszę, widzi cień, widzi pęknięcia i krzyczy w duchu, nawet wtedy, gdy na zewnątrz wydaje się milczeć. Święta Monika, matka, która tak na serio wiedziała wszystko o swoim synu. Monika wiedziała i widziała, jak jej syn Augustyn przestaje słuchać, przestaje wierzyć, przestaje się modlić, ale nie przestawał błyszczeć. W oczach ludzi Augustyn był geniuszem, młodym mówcą, oratorem, retorem, gwiazdą świata antycznego, ale Monika wiedziała, do czego to prowadzi. Monika widziała to, czego nie widział nikt inny, że jego oczy lśnią, ale dusza jest tak naprawdę pusta, że jego język błyszczy, ale serce jest rozdarte, że jest uczonym człowiekiem, ale tak na serio nie zna prawdy. Z wyznań, które czytamy i do których Ciebie zachęcam. Matka to ta, która płacze i ufa. Święty Augustyn pisze sam o swojej matce. Nie przestawała płakać za mną przed Tobą, Boże mój, we wszystkich godzinach modlitwy. I dalej pisał Augustyn, wierzyła i ufała, że Ty mnie nawrócisz, bo obiecałeś jej przez jednego ze Twoich sług, że syn tylu łez nie może zginąć. Tak. Monika nie miała żadnych argumentów. Nie mogła mu logicznie wytłumaczyć istnienia Boga. On był przecież najmądrzejszy. Mądrzejszy od niej, bo przecież wykształcony. Ale ona miała coś więcej niż argumenty. Miała łzy i miała modlitwę, którą tak na serio przebiła niebo. Augustyn to buntownik wewnątrz, ale na zewnątrz pozostawał idolem. Augustyn był jak wielu współczesnych, zafascynowany ideologiami, manicheizmem, gnozą, intelektualnymi grami.
Uwikłany w ciało i pokusy ciała. Miał kochankę, dziecko, uzależnienie od seksu, dumy i opinii tłumu oczywiście. Kocham kochać. Kochałem moje cierpienie, kochałem sam siebie w kłamstwie. On nie był ateistą. On był zranionym sercem, które szukało miłości, ale uciekało od miłości przez duże M. Szukał piękna bez prawdy, emocji bez łaski, wolności bez granic. I co? I pogubił się. Monika idzie za nim. Święta Monika nie była tylko wierzącą mamą, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli. Ona była wojowniczką łez. Gdy Augustyn uciekał z Kartaginy, ona płynęła za nim. Gdy zamieszkał w Rzymie, szukała go. Gdy osiedlił się w Mediolanie, poszła i tam. Ona szła za nim jak cień modlitwy. Nie fizycznie, ale duchowo, bo wiedziała jedno. Dopóki się modli, dopóty piekło nie wygra tej walki. I wreszcie Ostia, taki przedsionek nieba. I wtedy wszystko się spełniło. Po latach walki, ucieczek, pytań, Augustyn został ochrzczony. Już nie jako filozof, nie jako retor, ale jako dziecko Boga. W Ostii, w porcie Rzymu, czekali na statek do Afryki, ale zanim odpłynęli, wydarzyło się coś, co tak na serio nie potrzebowało oceanu, bo przekroczyli próg nieba nie statkiem, ale swoim sercem. Rozmowa przez okno to tak naprawdę dotknięcie wieczności. Augustyn opisuje ten moment tak. Rozmawialiśmy sami, bardzo słodko, o tym, co jest między nami a Bogiem. Zapomnieliśmy o świecie. Przez chwilę dotknęliśmy wieczności. Oni nie filozofowali. Oni kontemplowali Boga, dwoje ludzi, matka i syn, którzy przeszli przez ciemność i teraz stali u bram raju. Jeszcze nie umarli, ale już byli ludźmi nie z tego świata. Ostatni raz, po ludzku, ale na zawsze po Bożemu. Na kilka dni, a może inaczej, kilka dni później Monika zachorowała. Nie było cudownego uzdrowienia, nie było happy endu tutaj na ziemi, ale było coś większego. Była pełnia. Nie troszczcie się o moje ciało. Pochowajcie mnie gdziekolwiek. Troszczcie się tylko o jedno, by wspominać mnie przy ołtarzu pańskim.
Ona nie chciała chwały, nie chciała grobu z marmuru, chciała tylko jednego, żeby jej syn był święty. Monika to matka każdej matki. Dziś Monika mówi do wszystkich, którzy się modlą za swoje dzieci. Mówi do matek, które patrzą, jak ich dzieci odpływają w ocean grzechu. Mówi do tych, którzy płaczą w ciszy. Mówi: nie przestawaj, nie trać wiary, nie cofaj swojego serca, nie cofaj swojej modlitwy. Bóg, który mnie wysłuchał, nie przestaje słuchać. I właśnie stąd mówię do ciebie, z Ostii, z tego miejsca, z którego święta Monika po raz ostatni spojrzała na swojego syna, z miejsca, które było portem dla niej, nie stało się portem, ale stało się bramą do nieba to miejsce. Z przestrzeni, gdzie modlitwa matki pokonała piekło, ideologię, grzech i dumę. Tu, wśród ruin i cieni antyku, zrodził się święty Augustyn. Nie w baptysterium, ale we łzach matki, w modlitwie, która nie miała granic, w miłości, która jak Bóg nie ustaje. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie z Ostii. Odpłyń w przestrzeń modlitwy, módl się za swoje dzieci. Dziś nasze dzieci potrzebują tej modlitwy. Pozdrawiam Cię i szacunek wszystkim modlącym się matkom. Duc in altum, nie bój się, wypłyń na głębię.